Dzień dobry Państwu. Dziś wspólnie z Jackiem Wilkiem chcemy przedstawić temat, jak sądzimy, istotny dla opinii publicznej, a mianowicie zabiegi PiS-u, zabiegi rządu PiS nie transparentne dla opinii publicznej, żeby poddać polską politykę zdrowotną kontroli międzynarodowych, globalnych organizacji. Mamy na myśli trwające w tej chwili Zgromadzenie Światowej Organizacji Zdrowia, podczas której trwają dalsze prace nad traktatem pandemicznym. Światowej Organizacji Zdrowia, którego Polska, co mało kto w Polsce wie, jest współinicjatorem od grudnia 2021 roku z inicjatywy ministra niedzielskiego. Polska jest w grupie państw, które posuwają do przodu powołanie globalnego traktatu pandemicznego. Dyrektor Generalny WHO. Ta, ta, ta Tedros, y, Geber Jezus zaapelował do rządów, aby rozpoczęły przygotowania do kolejnej pandemii. I w ramach tych przygotowań dopinany jest w tej chwili ten traktat, który naszym zdaniem, zdaniem Konfederacji w ogóle nie powinien być przez Polskę rozpatrywany, a rząd próbuje nas wmanewrować ten traktat. E, informacyjnie główne założenia tego traktatu. Po pierwsze państwa będą musiały uznawać wiodącą rolę WHO przy zwalczaniu pandemii. Po drugie, państwa będą zobowiązane do finansowania kierunków wyznaczanych przez WHO. Po trzecie, państwa będą musiały wspierać się nawzajem, to znaczy, jeżeli jakieś państwo nie będzie w stanie zrealizować narzuconych przez WHO regulacji, to inne państwa będą musiały to finansować, w tym Polska. Mamy ten mechanizm już między innymi w eurodługów, które wciągnął nas rząd Morawieckiego przy spłacaniu KPO. Kolejna sprawa, trochę podobna do traktatu północnoatlantyckiego, czyli ma być zdefiniowany procent PKB, który będzie trzeba wydawać na realizację tych zobowiązań. No i ostatnia sprawa ograniczenia wolności słowa no jakże inaczej państwa będą zobowiązane do walki z szeroko pojętą dezinformacją w kontekście pandemii. Traktat ma być ratyfikowany w przyszłym roku. Polska jest wśród 194 państw, które nad tym pracuje. Jest to oczywiście utrata suwerenności na kolejnym polu. Dla nas to nie jest żadną niespodzianką, bo nasze zdanie jest miażdżące na temat rządu PiS. Natomiast wiemy, że ten rząd próbuje przed Polakami odgrywać rolę patriotów, obrońców suwerenności, obrońców niepodległości. Jest to całkowite kłamstwo, ale to kłamstwo, jak każde inne kłamstwo, wymaga stałego i cierpliwego demaskowania. Minister Niżelski był w Genewie na tym zgromadzeniu, pochwalił się tym nawet, nie poinformował Polaków o czym tam rozmawiał, nad czym pracował. My oczekujemy transparentnej polityki państwa polskiego. Jeżeli rząd PiSu pracuje nad traktatem pandemicznym i poddaniu Polski nowym międzynarodowym zobowiązaniom, organizacji, która też jest nietransparentnie finansowana, bo przypomnijmy, że większa część budżetu WHO pochodzi od prywatnych korporacji farmaceutycznych, które same są zainteresowane tym, żeby takie regulacje powstały. Jeżeli rząd PiSu chce w to manewrować Polaków, to niech chociaż przez kontrolowane swoje media uczciwie to przyzna. Tak, chcemy wam zabrać pieniądze, chcemy oddać je globalistom, chcemy poddać Was pod kolejne regulacje. Oddaję głos Sedkowi Wielkowi. Dziękuję. Szanowni Państwo, no przypomnijmy i podkreślmy to bardzo mocno, że mamy tutaj do czynienia z jedną z najbardziej skorumpowanych, skompromitowanych, a przy tym nietransparentnych organizacji międzynarodowych. Jak powiedział Krzysztof Bosak, rzeczywiście ogromna większość finansowania WHO w tej chwili to są środki prywatne. Około 80% mniej więcej tak się szacuje. To są środki pochodzące z takich instytucji jak Fundacja Billa Gatesa czy Rockefellerów i tego typu organizacji. One trudno powiedzieć, aby WHO w ogóle działało. W interesie publicznym. Myślę, że ta organizacja ostatecznie potwierdziła swoją niekompetencję i skompromitowała się właśnie w czasie tak zwanej pandemii, ostatniej, kiedy jej wytyczne tak naprawdę no, niczym nie pomagały, a wręcz przeciwnie. Można powiedzieć, że właśnie takie państwa, które nie stosowały się do tych wytycznych, jak chociażby Szwecja, wyszły na tym najlepiej. Cała ta aktywność tejże organizacji sprowadzała się właśnie do różnych tych wytycznych, które nie przynosiły efektu, a raczej zmierzały właśnie do cenzurowania wolności wypowiedzi do cenzurowania wszelkich innych opinii niż te, które, o które chodziło tym najważniejszym graczem, no i była tak naprawdę jednym wielkim stronnictwem lobującym na rzecz określonej branży, w tym przypadku oczywiście branży farmaceutycznej i tak zwanych szczepień. Skompromitowany jest też osobiście właśnie szef tej organizacji. Tedros Gebrejezus, który jest uwikłany w różne afery. Przeciwko niemu wniesiono skargę do Międzynarodowego Trybunału Karnego w Hadze. Jest oskarżany o uwikłanie właśnie w sprawy związane z torturami, a nawet ludobójstwem w Etiopii w czasie, kiedy był ministrem spraw zagranicznych. I z taką organizacją Polska, a zwłaszcza minister Niedzielski, teraz bardzo intensywnie współpracuje i właściwie przyjmuje bez zastrzeżeń wszystko, co to tam jest produkowane, a jest to niezwykle niebezpieczne, bo jeżeli oddamy, tak jak powiedział właśnie Krzysztof, Bosak. Tutaj suwerenność w tym zakresie to tak naprawdę... I procent ten... Oczywiście. Więc absolutnie tędy droga. Dlatego Konfederacja już w 2020 roku, zresztą Krzysztof Bosak w czasie swojej kampanii mówi to samo, postuluje, żeby mieć jak najmniej wspólnego z tą organizacją, jak to tylko możliwe. Myśmy, Najlepszy... Przepraszam, jeżeli pozwolisz, Jacku. Myśmy postulowali zawieszenie polskiej składki Dokładnie. do WHO po tych kompromitacjach, które nastąpiły w trakcie pandemii. Do niczego nam to potrzebne nie jest. Polska może współpracować międzynarodowo, konsultując się z innymi państwami, Współpracując w zakresie Organizacji Polityki Zdrowotnej WHO kompletnie do tego nie jest potrzebna. Dokładnie tak. Nie ma żadnej potrzeby, żeby Polska tutaj podporządkowywała się kolejnej organizacji, zwłaszcza tak powiedziałem. I sama ta organizacja i szefostwo są kompletnie skompromitowani i niewiarygodni. Nie wiadomo tak naprawdę, czyjemu interesowi służą. Konfederacja stała i stoi na straży zdrowego rozsądku, podejścia opartego o wiedzę i o fakty. Sprzeciwiamy się temu, aby w tej dziedzinie przede wszystkim przeważał lobbying i wpływy. Wielkich korporacji farmaceutycznych, i uważamy, że właśnie po tym, co się stało w ciągu ostatnich dwóch, trzech lat, to nie wolno, podkreślam jeszcze raz, nie wolno tego typu organizacjom oddawać władzy. Minister Niedzielski robi ogromny błąd. Moim zdaniem, naszym zdaniem, po prostu nie powinien pełnić tej funkcji, jeżeli idzie w tym kierunku. W kierunku dokładnie odwrotnym niż potrzeba i sprzecznym z naszym interesem narodowym. Czy są pytania? Liczyliśmy, liczyliśmy, liczyliśmy na weto prezydenta lub na skierowanie do TK bez podpisu. To jest rozczarowujące, jeżeli był ten podpis, bo ustawa wchodzi w życie i PIS ma drogę otwartą do tego, żeby robić swój przedwyborczy spektakl. Tak odbieramy sens powołania tej komisji. Nie rozważamy skierowania do tej komisji nikogo z naszych, ani polityków, ani prawników. PIS bierze pełną odpowiedzialność za uruchomienie tego instrumentu, który w naszej ocenie ustrojowo jest... Jest potwórkiem ustrojowym, nie pasuje w ogóle i jest niekonstytucyjny. No to jest fakt, to jest niekonstytucyjna instytucja. Nie można, większość sejmowa nie może powołać sobie ciała, które będzie odbierać prawa obywatelskie politykom opozycji. To jest zaprzeczenie podstawowych zasad demokracji, a już szczególnie jeśli dzieje się to w trakcie de facto trwającej kampanii wyborczej. Dziękuję bardzo. Dziękuję.